Druga albańska noc za nami. Dzisiaj spaliśmy w takiej dolince pomiędzy szczytami gór, takich małych szczytów. Było ognisko, były zabawy dla dzieci. Rzeźko, to dobrze. Za chwilę będzie gorąco, bo nie ma żadnych chmur na niebie. Toyota wczoraj prawie straciła zderzak przedni, a tak naprawdę tylko się trochę obtarł i wyczepił. Rzecz do zrobienia, ale dopiero na miejscu w pieńkach, więc jedziemy dalej. Za mną widzicie obozowisko. Każdy już wstaje, każdy już je indywidualnie swoje śniadanie. Martynka jeszcze śpi. W ogóle wydawało nam się, że nasze dzieci śpią bardzo krótko i szybko wstawają. To na tle tych, którzy są tutaj na obozie, to one wstają chyba ostatnie. Więc trzeba będzie przestać marudzić. Zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie dzień. Kończymy jeść śniadanie, za chwilę się wyprawiamy. A tu nagle taka niespodzianka. Ni stąd i zowąd przychodzą do nas krowy. No tam, a tutaj z jednej strony coś z okiem. I Matyldzia chciała koniecznie dotknąć krowę.
No to jednak nie idę. To jest moje okienko, witam.
Mijamy się na autostradzie. Tutaj jeszcze tego typu podróże, jak widać, są codziennością.
Mamy wtorek.
Pokiwamy. No.
No to będziemy pokonywać ten kamień. Zobaczymy, czy nam się nie kamień, tylko korzeń uda.
Potrzebuję miejsca, żebym miał co przejechać, a nie stanął na sam. Toyota startuje.
Do lewej, do lewej. A masz, przejdź. Do lewej, dobra. Tak.
Jesteśmy w takim oto miejscu. Zawróciliśmy. A dlaczego? Bo właśnie zapadła prowadzącego decyzja, że nie możemy przejechać. Ja się z nią zgadzam. Przez taki urwany kawałek drogi. Próbowaliśmy go naprawić, ale niestety decyzja zapadła. A czy stety nawet nie ma ciśnienia, żeby wjechać te 1,5 kilometra drogi na tą górę. Jednak to jest wyprawa offroadowa z dziećmi i nie będziemy podejmowali tego ryzyka. 200 metrów do 300 metrów jazda tyłem, potem jest możliwość nawrócenia. No i zjeżdżamy na obiad do pstrągarni, podobno gdzieś tutaj jest. Szczerze, nie wiem, czy by mi się jakiś mój atak paniki nie włączył. Idę właśnie wam pokazać to miejsce. Ono na pewno na nagraniu nie odniesie tego, co się tutaj wydarzyło, bo po pierwsze jest ono już naprawione, po drugie wiem, jak to jest patrzeć na to samo, co się widzi gołym okiem, a na nagranie. I to jest przejazd samochodem, częściowo przez nas naprawiony, i to jest takie urwisko. I najzwyczajniej można tam spaść. I to może wam to uzmysłowić, ale teraz tak. Wbrew pozorom tam dalej są dwie kolejne przeszkody, które powodują przechył auta na lewą stronę i zagrożenie jest jeszcze większe. Próbowaliśmy zgarnąć to łopatami, no ale to nie, to trzeba jakiegoś ciężkiego sprzętu budowlanego, żeby to ogarnąć. Tak więc wracamy. Uff.
Możemy przetestować kawałek, się cofnąć. Ruszaj.
Ruszaj! Masz lekki łuczek, delikatniutki. Lekko, lekko, lekko kręcisz już na prawo. Idziesz, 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 idziesz. Idziesz, idziesz. Trochę do lewej wejdź. Ale ja nic nie mówiłam, to co się drzesz na mnie? Do prawej, do prawej idź. Dobra, zatrzymaj się.
Lekko w prawo. Lekko w prawo. Prostuj.
I dawaj na mnie!
Teraz hakiem w Marcina.
Na maksa teraz! Dawaj na maksa!
A próbowałeś wyłączyć i włączyć? <laughs> No i na rowerze to działa. W 90% przypadków działa.
Taki masz ten hamulec?
Ten hamulec to tak jakby z tyłu, nie?
Patrzcie tam.
Może. No jeszcze masz tyle. Dobrze, że tego nie widzisz. Dobrze. Nie, no nie szalej, nie szalej, nie szalej.
Boże, ale ten Marek jest
Nie, bo my widzimy to koło na
Ja powiedziałem z mojej strony okej.
Jego było naprawdę okej. Spokojnie. Spokojnie, masz tam jest ekstra.
Gratuluję, wygrał pan zestaw do parzenia kawy.
Jesteśmy w restauracji. Chyba zamówiłem pstrąga. Chyba zamówiłem pstrąga w jakimś mundurku. Oraz chyba zamówiłem jagnięcinę.
A czemu mówisz ciągle chyba?
Bo nie jestem do końca pewien swojego angielskiego i tego, czy pan mnie zrozumiał.
A ja mogłeś powiedzieć...
I chyba zamówiliśmy frytki.
A mogłeś powiedzieć, że może to, co zamówiliśmy, jest dobrze zamówione.
Teraz... No dobra, ale nie udajemy, tak? O, tutaj nam przygotowali 4 miejsca. Martynka zjadła już swoją jajecznicę przy samochodzie, więc humor się trochę jej poprawił, a jest teraz wtorek, godzina 12. Nie naciskaj, tak? Albańczycy spotykają się całymi rodzinami i tańczą, jakby to jakieś wesele było czy poprawiny. Nie wiem, takie mam przynajmniej odczucie do reali polskich, ale kto wie, czy to nie jest normalne zachowanie wśród nich. Jeśli tak, to bardzo fajnie.